Zauważyłem, że jeden z ostatnich filmików miało więcej wyświetleń niż oczekiwałem. I to było na filmiku, gdzie cokolwiek mówię, więc tak eksperymentalnie chcę zrobić taki jeden filmik na wstępie informując o tym. Zapytacie się, czemu ja w ogóle nagrywam, jak to jem, jak, jak jem śniadanie. Odpowiedź jest może i głupia, ale i prosta. A czemu nie? Lubię to śniadanie. To śniadanie lubię. Jestem monotonnym człowiekiem widocznie. Jest godzina siódma czterdzieści pięć, trzeciego maja. Ładna pogoda. Za jakieś dwie godziny idę na siłownię. Majówka nam się trafiła, co? Dzisiaj spędzę ze znajomymi. A jak wam mija majówka? Musicie dać znać. Jeśli pamięć mnie nie myli, to będzie czterdziesty piąty dzień? Chyba tak. czterdziesty piąty dzień, ale tak naprawdę to jest czterdziesty piąty dzień, kiedy nagrywam. A tych dni jest o wiele więcej. Z rzędu. Zobaczymy, jak się przyjmie treść <clears throat> nagrania, gdzie mówię tylko do kamery.
Omega trzy. Ashwagandha. Witamina D plus K dwa. Nie wiem, czy w... Nie wiem, czy codziennie będzie taka forma mówiona. Zależy też, jak się przyjmie. Natomiast w tygodniu, kiedy wstaję w miarę wcześnie, zaczynam jeść koło piątej dziesięć. No to wtedy jestem jakoś tak bez życia jeszcze. Ale możecie dać znać, jeżeli ktoś to ogląda. W ogóle na ten moment, jak ja nagrywam, to jest piętnaście subskrybujących kanału. Co w ogóle bym się nie spodziewał, że ktoś w ogóle będzie to oglądał. Wiadomo, to dużo ludzi po prostu zobaczy i pięć sekund i wyjdzie, bo to z ciekawości. Ale sam fakt, że YouTube pro- promuje takie rzeczy czasami. Hmm. Co YouTube nie promuje, jakie gorsze rzeczy, nie? Ta pato influencerka.
Ta owsianka spokojnie starczy na kilka dni, kilka godzin. Po zjedzeniu, jak jesteś nasycony. Do tego bardzo, bardzo smaczno. Pepsi Max. No jestem ciekaw tego filmiku, jak będzie odbiór. Tak mówię, czysto eksperymentalnie. Może jakieś tematy będziemy omawiać. Dajcie znać. I tradycyjnie łapa w górę.